Siemanko, dzisiaj o jednej bolączce, jaka doskwiera osobom, które chciałyby się zajmować cyberbezpieczeństwem, ale przeraża ich ta cała lista rzeczy, nad którymi trzeba panować, które trzeba kontrolować. Zatem, jeżeli Cię przeraża to, że musisz się zajmować tą całą masą regulacji, usprawnień, również konfigurować swoje serwery, a jest tego naprawdę dużo, to polecam jedną rzecz. A polecam systemy typu siem. Zobacz na to. Mamy w tym momencie uruchomionego Wazuha. Jest to system siem, który kontroluje moje serwery. I przykładowo teraz mamy taki serwerek Windowsowy, mamy informacje na temat zdarzeń na takich wykresach, jakie się ostatnio zdarzyły, ale przede wszystkim też mamy tego typu komunikaty. To są wszystkie logi systemowe. Dodatkowo jeszcze jak rozwiniesz sobie przykładową informację, to Wazuh podpowiada Ci, co powinieneś zmienić na swoim serwerze, żeby usprawnić bezpieczeństwo. I dodatkowo jeszcze masz taki raporcik CIS Benchmark, gdzie masz informacje na temat tego, jak wygląda sytuacja bezpieczeństwa na Twoim serwerze. Zatem masz taki, można powiedzieć, darmowy audyt, który tego typu system siem robi. Zatem polecam, to jest mega przydatna rzecz i można powiedzieć, że w tym momencie bez systemu siem naprawdę ciężko będzie zapanować nad cyberbezpieczeństwem Twojej firmy.